Hejka, smerfy. W nowym vlogu. Dziś jedziemy na rentgen tych pleców. Nigdy nie miałam, nie wiem, czego się spodziewać. Także zobaczymy, zobaczymy. Z tą rwą kulszową trzeba coś zrobić, nie? Mam skierowanie. Jedziemy. O, powiem wam, że jestem po zdjęciu. Wynik dostanę jakiegoś linka na S M S. Co ja się tu nabłądziłam, żeby się tu dostać? Po prostu porażka. Patrzcie, widzicie? To jest taki, to jest mnóstwo takich budyneczków. I po prostu dobrze, że kogoś spotkałam po drodze, to mnie troszeczkę pomógł tutaj dotrzeć. Zobaczymy, co to za badania. Yy, jak to wyjdzie. Bo trzynastego lipca ma wizytę u lekarza z tymi wynikami już, nie? Wybrałam się trochę na ostatni moment, bo dwa dni się czeka na opis, ale kurczę, w tych upałach to ja bym tak nie wyleżała bez ruchu, nie? Bo się cała zawsze potem trzęsę, jak mi jest bardzo gorąco. A tu się trzeba w ogóle nie ruszać, w ogóle. Bez ruchu leżeć. Dobrze, zobaczymy, smerfy, co to będzie, co to będzie. Dobra, pokażę wam w ogóle, jakie tu są tereny. Normalnie jak tu nie pobłądzić. Tu jest uliczka, a ja jeszcze z moją orientacją, nie? Ja po prostu łażę jak ćma. Ja nie wiem potem, gdzie ja mam iść, gdzie wyjść. Jak jest jakaś ulica zablokowana, zastawiona. No i zaś nie wiem, gdzie ja wylazłam, nie? Wydaje mi się, że tu. <laughs> Okej. Godzina później. Nie no, to nie jest śmieszne. Jak ja znajdę swój samochód, to będzie dobrze. Dobra, to poznaję. Chyba idę dobrze. Ja cię sunę. Trzymajcie kciuki, co znajdę swoje auto. <laughs> Weź, problem. Jest, chyba jestem. Chyba trafiłam. Wiecie co, to ja naprawdę nie żartuję. Ja mam taką orientację w terenie, że kiedyś nie wiem ile kilometrów nadjechałam, bo musiałam tam, kurczę, yy, dwa skrzyżowania minąć i ja już nie miałam trafić, nie no. U mnie G P S to podstawa. Tak. Jest moja żaba czarna mała.
Dobra. Jest. Wejrzę, jak tam jest. O, jaki wiatr. O matko, jaki wiatr. A my się wybieramy do kina. Miał być Marvel? Nie będzie Marvel, będzie horror. Kurde, tak ja dawno na horrorze nie byłam. Czarny telefon czy zamek? Pokażę wam, jak mój plac teraz wygląda. Może od tego, patrzcie. Tu już boroki porobili pod schodami. Schody też będą zmienione. Tu jest chodniczek zrobiony. Tak, tutaj paletki układają, które są do oddania. Moje biedne kwiaty. Patrzcie, ile jeszcze roboty. Patrzcie. Tu. <laughs> Krawężniki ostatnio robili. Nie słuchajcie, tam moi niedobrzy sąsiedzi, co tak właśnie krzyczą po nocy. Tutaj widzicie? O. Tak. Jak będzie zrobione, to będzie fajne, nie? No, wszystko w pocie czoła, patrzcie. Betoniarka za... No. Także bardzo doceniam pracę taty, teścia, mojego mężusia, mojego syncia. Dużo roboty tu robią. A ja czekam na księciunia, nie umie się wybrać jakoś do tego kina. No. Idę go zawołać. On się chyba boi iść ze mną na ten horror. Idziesz? No, wróciła się jeszcze po sweter. Bo zimno, jednak zimno, wiecie? No, wiaterek, ale ja się cieszę. Ja nie narzekam, absolutnie, absolutnie. Ja wolę tak, niż jak jest hyc, który ma nadejść. Mój tam ściemnia. On pierwszy raz idzie ze mną na horror, nie? Ja za panienki chodziłam na horrory, thrillery, horrory. Pamiętam jeden film, to aż ludzie z sali dosłownie chcieli wyjść i tak cichaczem na dół do drzwi, a drzwi zamknięte, a tam akurat było uuu, a ci lecieli, kurczę. Chcieli na szybko uciekać. No, fajnie, fajnie. To jest inne nagłośnienie, więc takie horrory, thrillery się super ogląda. Tak z innej beczki, nie? No. Także idziemy do fajnego kina. Cieszę się bardzo. Chyba że nie zdążymy. Tak. <laughs> Nie pokażę. Ja będę wycinać, ale ja ci nie pokażę. Nie bój się. Nigdy ani Wojtek, nigdy nikt nie był. Możesz. Zawsze tam słychać, jak ktoś ten. No i... O.
Jezus, o tak ciepło. No tu już jest ciepło, widzisz. A ty może jakieś kotloki na tym? Na parking po tym masz?
Parking?
No. Idziemy.
Po co na parking?
Ach, okej. <laughs> Jesteśmy po filmie. <laughs> Cóż powiedzieć? Szkoda kasy chyba. Nie? Szkoda kasy. Myślałam, że będzie trochę coś więcej, jakiś taki konkretniejszy, no. Taki dupy nie urywał. No. Też po prostu muszę, bo się uduszę. Mój pupilek. Kostusia. No, no jeja, serio, musisz teraz. Kosti. Ej, ej, ej. No. Okej, smerfiki. Więc tak. E, już praktycznie chciałam na pożegnanie. Nic takiego się w tym vlogu nie działo. Niestety w moim życiu też tym razem nie było za dużo takich momentów, co mogłabym wam nagrać. Więc tak mi przyszło na myśl, nie? Jak żeśmy wracali teraz. Że słyszałam, gdzieś mi się o uszy obiło, że ma być kolejna fala, fala koronawirusa od września. Więc smerfy, film fajny, niefajny, korzystajcie, póki możecie, kurczę, bo znowu jak nas zamkną, to kina i wszystkie te inne możliwe, gdzie idzie sobie fajnie wyjść, no będzie to niedostępne, nie? No, nie wiem, czy to prawda, nieprawda. Obiło mi się, no i to w radiu gdzieś, to nie, że mi tam ktoś powiedział, a ten, tylko wiecie, gdzieś tam w radiu słyszałam, że już ponoć znowu to rośnie i od września, nie wiadomo, będą jakieś restrykcje. Restrykcje. Nie wiem, jak wy właśnie byliście szczepieni na tego koronawirusa. Myśmy go mieli w domu dwa razy. Pierwszy raz, powiem wam szczerze, kurde, dało mi w kość, nie? Ja mało nie wylądowałam w szpitalu na, yy, no, na tym tlenie. Bardzo źle oddychałam. Już lekarka tam mi chciała skierowanie pisać, ale powiedziałam, że jeszcze zobaczę jedną noc i najwyżej zadzwonię i tak dalej, no nie? No, spałam praktycznie na siedząco, bo nie szło oddychać. No i w gorączka żeśmy fest mieli, no, siedzieliśmy tu w domu, ojejcia, no to. Drugi raz, bo też mieliśmy oczywiście drugi raz, nie wiem, kto to dziadostwo u nas do domu znosi.
E, drugi raz to już było łagodniej, nie? E, też tam trochę nie, człowiek był słabszy, musiał polegiwać, tam trochę gorączki. No, też, że miałam cudawianki na patyku, kurczę, z tymi testami, nie? Bo pierw mi wyszło, że nie jestem, później musiałam zrobić powtórkowe, bo tutaj mieli, ja niby nie miałam. Jak jechałam na powtórkę, to się okazało, że już ja znowu jestem. No i tak sobie tu kwitli, nie? Rodzice tutaj nam zakupy donosili pod drzwi i tak dalej, nie? No, także Boże, żeby nie... Jak zaś by się to miało zacząć za chwilę od nowa. Już jest połowa lipca, nie? Za chwilkę. No. Także nie wiem, czy wyście mieli, czy byliście szczepieni. Ja, kurde, się dałam zaszczepić i powiem wam szczerze, że żałuję. Żałuję, nie? Bo słyszę, że teraz organizmy pomogą po roku, po dwóch coś się tam robić niefajnego, nie? Nawet mojego lekarza, yy, neurologa specjalnie pytałam, mm, czy mam się szczepić, czym się szczepić. To mi napisał kartkę, że tak, to i że mam zalecone, czekajcie, co tam ja, Pfizera, że ja mam mieć Pfizera, nie? No, bo powiem wam szczerze, że żałuję. Byłam dwa razy, trzeci raz już nie szłam, już trochę chyba zmądrzałam. Mąż się uparł, że nie chce i powiem, że dobrze. Przynajmniej on najwyżej nasz domek będzie mieć dzieciak, jakby mi się co tam, no. Nie no, różne rzeczy się słyszy. Już nie wiadomo, powiem wam szczerze, taki mętlik nam w głowach robią wszyscy, że potem już nie wiadomo, w co wierzyć, nie? No, ale summa summarum, po co jakieś te świństwo w sobie mieć? Nie wiem, czy to miało cel dobry, nie? Tak się nieraz nad tym zastanawiam. No, zobaczymy, co będzie. Trzecią już nie szłam jeść. Nie wiem, jak wy smerfiki. Dajcie znać tam e, w komentarzach, proszę, bo mnie to zawsze zastanawia, czy S M-owcy się szczepili, czy nie, czy tylko mi tak lekarz, kurczę, podkusił i czy inni lekarze też wam zalecali, żeby się zaszczepić. No, w ogóle bardzo dziękuję, że tam oglądacie moje filmiki. Naprawdę jest to moja radocha. No, takie mam odczucie, że chociaż coś tam sobie, nie, pykam, robię i, i jakiś to ma tam sens, cel i w ogóle, nie, że komuś może, a już tam się coś trochę spodoba. Dajcie lajka, subskrybujcie, proszę was. Wam to zajmie sekundkę, nie? A ja mam potem taką radochę, jakbyście widzieli, nie? <laughs> Jak ja się potem cieszę. Bardzo, bardzo. Dziękuję wam, kochani. Także trzymajcie się zdrowo, uszy do góry, pamiętajcie, zawsze może być gorzej. Yy, cieszmy się z tego, co mamy, dziękujmy zawsze za to, co, co mamy, nie? Bądźmy wdzięczni. No. Jedni dla drugich bądźmy dobrzy, a nie wilkiem, nie? No. Także pa, słoneczka. W tym tygodniu, no, w tym tygodniu co będzie? Nie wiem, co będę, czy będę nagrywać, jak będę, to zaś będą takie drobne rzeczy, chociaż mam, kon-, mam wizytę u lekarza.
Z tą moją, e, moim kręgosłupkiem, z rwą kulszową i tam w ogóle w wynikach już mam, wyszło właśnie, że mam tam jakieś tam na dole kręgosłupa coś. Najwyżej wam napiszę e, w tam filmiku, jak będę montować, co to tam. No, dość pospolite, ale jednak coś tam jest, że boli, nie? Mam na papierku, więc jest dobrze. No. Dobra, kochani, pa.